Dzień doberek, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie masło maślane, czyli wszystkiego po trochu. Zapraszam, przypominam oczywiście o łapce w górze. Jeżeli ktoś nie subskrybuje oczywiście, to polecam. Lecimy z tematem. Jeśli chodzi o konkretne tematy, to konkretnym tematem jest 7820. Widzicie, ciągnik został już przybliżony do końcowego wyglądu. Brakuje zbiorników i kół. Chłopaki celowo tego nie zakładają, bo plan jest taki, że odpalimy ten ciągnik bez zbiorników, po prostu na bańce tak zwanej. Mamy czyste baniaczki do paliwka, tak żeby po prostu ciągnik zagrzać, zobaczyć, czy koła się kręcą, czy nie ma żadnych błędów na monitorze, czy nic się nie wyświetla. Jeżeli by się tu jeszcze coś pojawiło, to po prostu będziemy mieli łatwiejszy dostęp, bo zbiorniki są, słuchajcie, dosyć wysoko i one później tutaj utrudniają wszelki dostęp. A jednak, słuchajcie, no, trochę tego jest. Tu ci, co mają tego typu ciągniki, a nigdy tu nie zaglądali, to się trochę przerażą, bo jednak tutaj troszeczkę rzeczy jest puszczone. Dużo magistrali olejowych, wiązki, wężyki, inne rzeczy. Także no warto by było sobie to jeszcze tutaj posprawdzać, poświecić lampką, poukładać ewentualnie, byśmy zobaczyli, że gdzieś tam coś drży niepotrzebnie, bo czasami tak jest z wężami. I jeżeli to zagra, to wtedy będziemy mogli sobie na spokojnie te zbiorniki zamontować. Zbiorniki już mamy gotowe, umyte, wysuszone. Jeśli chodzi o silnik, to Tomek montuje układ wtryskowy, oczywiście nowy, bo niestety tamten już dokonał żywota, był od nowości w tym ciągniku. Jest nowa szyna, słuchajcie, pompa jest naprawiona. Widzicie, tak wygląda naprawianie pompy. Jest nowy zaworek, jest sekcja zębata nowa, widać to po tej pokrywce plus po tej płytce, która jest pod nią. Tam nawet widać kawałek. Nowe rurki oczywiście paliwowe, wszystkie 6 od wtrysków plus te wysokociśnieniowe tutaj. Plus ta jedna tu od powrotu, ona akurat była przetarta, dlatego daliśmy nową, żeby już nie było problemu, że gdzieś nam tam coś się niepokojącego wydarzy. Jeszcze musi tutaj sobie Tomek oczywiście to poukładać, ona jest na razie tylko tak luźno tutaj posadowiona, żeby była już w swoim miejscu. No i cóż, no i ku odpaleniu, słuchajcie, ku odpaleniu. Natomiast żeby to nastąpiło, to jeszcze musimy złożyć wałek WOM. Wałek WOM, słuchajcie, naprawiamy, dlatego że, ponieważ dlatego stary został zaspawany, czyli te dwa elementy są zespawane razem. Widać to teraz na zdjęciu, już nie będę tutaj Wam wyciągał tego.
I Przemek właśnie sobie to montuje w całość. Tak wyglądają oczywiście tarczki. Tu powinny być okładzinki, okładzinek niestety nie ma. Prawdopodobnie po prostu brakowało gdzieś tutaj ciśnienia oleju i po prostu te tarczki zaczęły się ślizgać. No i taki niestety obraz, aczkolwiek słuchajcie, ten wałek póki jednak ciągnął, jakby nie patrzeć, to ciągnął, bo my ten ciągnik też, słuchajcie, hamowaliśmy na hamowni, także <laughs> tu nie było jakichś problemów. Prawdopodobnie one są powyginane, te tarczki, i też to być może, że pomogło temu, że tu jeszcze jakieś przekazanie mocy było. No i też tych okładzin brakuje w dwóch tarczkach, z tego co kojarzę. No bo wreszcie jeszcze jest, wreszcie jeszcze są, widzicie? I tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że wałek, który przyjedzie, będzie to wszystko pasować, bo niby katalog mówi, że mamy zamawiać to koło nowe, ale ja w historii naszych napraw to nie mam ani razu, żebyśmy to koło zamawiali, a jednak wszystko pasowało. Także taka ciekawostka, że chyba tu raczej się obędzie bez. Jedynie może być problem z tym otworkiem tutaj technologicznym. W nowych wałkach prawdopodobnie będzie tak, że ten otworek chyba tu będzie. Efektem będzie to, że tam będzie sikał olej, ale to sobie radzimy z tym, bo sobie ten otwór zaślepiamy jakoś i to te ciągniki śmigają. Aż miło. Pamiętam tą konsternację, jak pierwszą jeszcze robiliśmy przekładnię WOM, to właśnie <laughs> po odpaleniu zaczął nam to sikać olej. Z wałek zamiast się kręcić, to sikało z niego na wszystkie strony, ale udało się to jakoś tam opanować już chyba bez rozbierania nawet. Taka ciekawostka, przy okazji sprawdziliśmy sobie, słuchajcie, luz na dyfrze, na łożyskach, tak? No i luz zębny tak zwany. Fajnie to wyszło, bo nie ma tutaj luzów, jest wszystko jak najlepszym porządku i to jest taka, słuchajcie, podpowiedź, że jak już robicie cokolwiek, wyjmujecie tą całą obudowę, sprawdźcie sobie zegarem oczywiście, który już teraz wszyscy majsterkowicze, nawet domowi to już mają, bo już sobie zamówili, tak jak kiedyś wam mówiłem, 100 parę złotych inwestycja. Sprawdźcie sobie luz, jak nie wiecie jaki, a jesteście naszymi klientami i kupujecie u nas części. To jest bardzo ważne, to jesteście w stanie od nas uzyskać taką informację, ile tego luzu tu powinno być, ale musicie być pewni, że jesteście naszymi klientami, a nie tak, jak to niektórzy <laughs> pytający twierdzą, że są, ale śladu po nich w systemie nie ma. No my nie jesteśmy w stanie wszystkich wesprzeć. Musi to być transakcja taka w dwie strony, czyli kupujecie u nas części, jak trzeba czasami coś zdobyć, jakąś prostą informację, no to wiadomo, że wam pomożemy. I fajnie mamy tu sprawdzone, mamy wyczyszczoną tą zlewnię całą, bo tu było jednak trochę opiłków. A wałek i tak chcieliśmy zrobić, tutaj namówiliśmy klienta, żeby to wykonać, bo jednak ten ciągnik pracuje z wałkiem WOM, to widać zresztą. Tu ma Przemek już ładnie poczyszczone, wszystko nawet sobie umył. Musi tylko powydmuchiwać powietrzem wodę i baja, baja, baja bongo.
Te wężyki, słuchajcie, dwa od paliwa też zamówiliśmy nowe, one łączą nam zbiorniki górą i dołem. Też, no, one niby zeszły i niby nie ciekło z nich, ale słuchajcie, no beton totalny, nie? Beton nowe, jak odbierałem w sobotę, no to piękne, mięciuteńkie, a szkoda by było, żeby gdzieś tam zaczęło cieknąć, bo później jest trudny dostęp, tak jak już wspomniałem. I jeszcze kończąc, mamy jeszcze do zrobienia tutaj podnośnik. Klient o to pytał, no tak troszeczkę już się tam nazbierało kosztów, ale z drugiej strony jak już ten ciągnik u nas jest, no to mówi zróbcie to. Pod warunkiem, że wszystko będzie działać poprawnie, czyli odpalimy silnik, będzie wszystko fajnie, będzie skrzynia śmigać, zrobimy testy, wjedziemy nim z powrotem, rozbierzemy podnośnik, bo w tym celu musimy tutaj odjąć ten blok zaworowy, bo nie wiadomo, czy nie trzeba będzie tulejować plecaka, jak to w tych modelach. Ramiona wałek oczywiście, sworznie, łożyska, dolny wałek, przespawanie ramion, także fajnie to będzie miał klient tutaj zrobione na bogato, tak żeby ten ciągnik mu sprawiał po prostu radość. Tam jeszcze są dwie czy trzy rzeczy w kabinie do zrobienia, takie już nie tam niegroźne. I to by było, słuchajcie, na tyle. Fajnie mi się podoba naprawa tego ciągnika, bo dosyć sprawnie to idzie, dlatego że no wszystko na czas, tak jak miało dojechać, tak dojechało. Jak już zaczęliśmy robić, to robimy. Nie ma wielkich tutaj przestojów praktycznie w ogóle, nawet jak występowały jakieś, słuchajcie, perturbacje, to nie wpływało to na jakby czas wykonania danego zadania i to mi się bardzo, ale to bardzo podoba, w przeciwieństwie do niektórych innych ciągników w historii naszych napraw. Nawet ten 6910, który gdzieś tam Tomek się rozpędził, wstawił posta, że niedługo opuszcza serwis. Niestety nie opuszcza serwisu, bo obydwie nowe pompy wtryskowe, jakie tam zamontowaliśmy, po prostu nie działają. Nie działają. Niestety taki świat. Dlatego ja Wam odradzam kupowanie jako pierwszy ciągnik w gospodarstwie tego typu ciągników. Jeżeli to już jest jeden z któryś, to okej, jak najbardziej. Albo jeżeli już macie ten ciągnik jakiś czas i wiecie, że reszta w tym ciągniku jest okej, no to dobra, możemy się pomęczyć z układem wtryskowym, okej. Ale dla nas to jest męczarnia, słuchajcie. My przy tym ciągniku zrobiliśmy mnóstwo rzeczy. A gdyby nie ten układ wtryskowy, to byśmy w ogóle coś zarobili. A my już zjedliśmy cały zysk, bo tydzień nam już zeszedł na rozwiązanie problemu, że jednak te pompy są wadliwie wyprodukowane. Nowe pompy, słuchajcie. No i niestety tu lepiej nie będzie, bo to są produkty schodzące z rynku, czyli tu już więcej ci producenci od siebie nie dadzą, ewentualnie mogą coś odchudzić, a jak odchudzą, to później taki serwis jak my się z tym męczy. Klient już za to nie zapłaci więcej, no bo jakby miał zapłacić? Ja też bym nie chciał płacić. A my musimy niestety ten trud i tę krwawicę ponieść, dzięki, że mamy hamownię <laughs> i że mogliśmy tą moc sobie zmierzyć przed naprawą. Stara pompa, przypominam, 135 koni ze 140, mimo że był szrot w środku. Dwie nowe pompy, odpowiednio 120 chyba i 122 konie, identycznie brzydkie wykresy.
Nie to, co na tej starej, może poszarpany, ale zupełnie inny kształt wykresu. Mało tego, poświęciliśmy się, wsadziliśmy na sztukę inne wtryski, podmieniliśmy, bo ta stara pompa opiłkowała, żeby tych nowych nie zabrudzić. Wsadziliśmy jeszcze raz tą starą pompę, ciągnik ma 135 koni, czyli no niestety, ale no nie zepsuliśmy nic po drodze. Pompy nadają się na śmietnik, będziemy je reklamować niestety i no i tyle, nie? Takie życie po prostu, tylko zobaczcie, ktoś by powiedział, no kasują, tam drogo, nie jedźcie, ale z drugiej strony klient przyprowadził do nas ciągnik, prowadzony jest od początku naprawy za rękę, wszystko ma mówione, wszystko ma wyceniane i tak dalej, jesteśmy w ciągłym kontakcie i wychodzi taka sprawa na koniec. Kiedy klient nawet już był odebrać robotę, to było jakoś w okresie międzyświątecznym, zostawił zaliczkę i kurczę, ja mówię, to jeszcze kwestia tej pompy, no i co? I ciągnik nie jeździ tak, jak powinien. Chociaż gdyby nie hamownia, to ciągnik prawdopodobnie byłby wydany i klient by tym ciągnikiem jeździł i nawet by nie wiedział, że brakuje mu tam niecałe 20 koni. No ale takie troszeczkę smutne to. No. Na nowej to powinien mieć nie 140, tylko tam 150, 160, czy tam powiedzmy po zmianie dawki delikatnie. Natomiast no tutaj, no co, po drugie nie chcemy grzebać w nowych pompach, bo tam są plomby i inne rzeczy. Po prostu odsyłamy i albo niech ktoś to chociaż zrobi we fabryce, w tak zwanej fabryce, czyli niech chociaż ten ciągnik ma te 140 koni. Dobra, plus minus tam 2-3 konie. Ja przymykam na to oko, to są mechaniczne rozwiązania. Ale nie, że tam jest 120 koni po prostu, to nie może tak być, nie? Dobra. I kontynuujemy drugi ciągnik. 6820. Aha, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, przepraszam za wszelkie dźwięki dochodzące tam zza tej folii. Domyślacie się, co tam się dzieje, tam panowie z maszyną biegają, natryskują ściany, zacierają, wiadomo, kto śledzi kanał, to wie, może wam coś tam pokażę za chwilę. 6820, tylko wspomniałem o nim. Szybki zabieg, to taki temat zaległy. Wałek WOM zdemontowany, zrobiony nowy tłumik drgań, układ wentylatora, tutaj jest wyciek do poprawienia, to już jest ogarnięte chyba z tego co kojarzę. W kabinie dosłownie kosmetyka, tylko bo już też nie chce klient tutaj nie wiadomo ile inwestować w ten ciągnik. Przy kolumnie kierownicy mamy siłownik do zrobienia, mamy do naprawy wycieraczki, tam jest pokrętło uszkodzone, połówka dźwigni i tylna wycieraczka. Tu być może silnik, ale raczej instalacja. No i mamy teraz poskładane, słuchajcie, sekcje. Widzicie nowe gniazda, te dwie sekcje są całe zrobione. I zaczynamy za chwilę testy, bo tutaj strasznie rozjeżdżały nam się ciśnienia i wydatki. Zobaczymy, czy to pomoże. A jeżeli nie, znaczy powinno pomóc, moim zdaniem powinno pomóc.
Bo strasznie to wyglądało w środku. Nawet, bo mam stare części, niestety są już tutaj, ale no tragedia, tragedia. No i dalej testujemy tą hydraulikę, tak żeby chociaż ta hydraulika tutaj działała. Aha, i mamy jeszcze tutaj, słuchajcie, wstawiony nowy rozdzielacz od przedniego tuza, bo po prostu stary strasznie przepuszczał, a to też miało wpływ na działanie trzeciej sekcji. Nie mogliśmy jej wytestować, bo tam non stop był przeciek. No i tak to, słuchajcie, by było. Zaraz, jak tylko wyjedziemy 7 ósemką, to wjeżdżamy 7, 8, 10 na naprawę układu napędowego. Główna rzecz, która tam jest do zrobienia. Ja idę wam pokazać, jak chłopaki tynkują, ale jeszcze takie małe ogłoszenie. Kto dotrwał do tego <laughs> momentu, to tutaj widzicie na ekranie wózek Linde H30D z 2001 roku. Prosty, z Perkinsem, tak zwana seria 351, czyli seria ze zintegrowanym hydrostatem w osi. Pomoc. Zwariowały nam obroty w tym wózku. Niestety po uruchomieniu jakiejkolwiek funkcji podnoszenia masztu czy odchylania, gdzie wózek powinien dodać obrotów, niestety wścieka się nam silnik. Prawdopodobnie jest jakiś wyciek. Natomiast dodawanie obrotów z pedału jazdy mamy zaślepione, bo tam chyba było jeszcze gorzej. Pomocy, niech nam ktoś pomoże, niech przyjedzie tu jakiś majster i to uzdrowi, niech zajrzy gdzie trzeba i niech tego fafrucha prawdopodobnie, który tam gdzieś się ustawił, usunie, bo prawdopodobnie przez to to się tam wydarzyło. No bo jeździmy już tak trzeci miesiąc i trochę mi szkoda tego wózka. To tak nawiasem. Teraz pokażę wam, co tam na hali widać. O, tutaj ruch, wielki ruch. Trochę będzie hałas. O, zobacz, zacierają panowie. No. Ładnie to wygląda, ale ładniej to dopiero będzie wyglądać, jak chłopaki to ładnie zatrą. Prawdopodobnie to jutro nastąpi, czyli w środę. W środę. Dobra, aha, w końcu wrócił nam wyświetlacz z naprawy, ten, który jest nad drzwiami wejściowymi tam do części biurowej. Niestety był uszkodzony, tam było coś skopane w oprogramowaniu ponoć. No i teraz on ma nam wyświetlać temperaturę, która jest na piecu i ona faktycznie teraz jest prawdziwa. Na piecu jest albo 59, albo 61, to jeden stopień jest rozjazdu, tak widzę. I dosyć widzę, że reaguje często, czyli on dosyć często zmienia te wartości i on ma nam komunikować gdzieś tam, jak temperatura nam spadnie poniżej, żeby gdzieś tam iść podłożyć do tego pieca, a jakby gdzieś tam ktoś za dużo podłożył, to też ma już zakomunikować zawczasu, żeby iść i powiedzmy tam, nie wiem, przymknąć drzwi, czy nie wiem, włączyć na przykład nawiew, bo akurat się wyłączyły, żeby po prostu pobrać ten nadmiar ciepła. Czasami gdzieś tam nam się zdarzyło przeładować. Wtedy niepotrzebnie nam się gotuje woda. Co prawda mamy zabezpieczone to naczyniem wyrównawczym z przelewem, ale no No niepotrzebnie później trzeba odpowietrzać układ. Lubię takie rzeczy. Resztę mamy w automacie zrobione, fajnie to działa i w ogóle jest wydajne, słuchajcie, nie? Także no, pozdrawiam wszystkich ekologów. Jednak piec na drzewo to jest piec na drzewo, oczywiście z możliwością zasilania oczywiście ekogroszkiem, tak? Praktycznie z tego komina to nam się nie dymi i nawet nie musimy palić żadnych śmieci, bo też nie o to chodzi. My normalnie śmieci sortujemy i wywozimy później i też za to płacimy, ale ja też uważam, że no wszystkiego palić nie można, nie powinno się przynajmniej. Ale naprawdę jest to bardzo wydajne. Dodatkowo mamy jeszcze bufor 1000 litrów, aczkolwiek tak stwierdzam, że dwa by się przydały. Dwa po 1000, to by było takie optymalne rozwiązanie. Fajnie by to działało. Aha, i jeszcze jedna rzecz, to jest też, że jeżeli ktoś dotrwał do końca, to myślę, że wrócimy z rekrutacją pod koniec stycznia. Także jeżeli ktoś by chciał dołączyć do naszego zespołu, to gdzieś tam niech obserwuje nas, bo powinienem w którymś tam filmie dać znać. Będzie oczywiście ogłoszenie, będzie też link pod filmem. Natomiast od razu oświadczam, że troszeczkę zmieniamy zasady rekrutacji. Bez zbędnych rozmów, będzie po prostu konkretnie i tyle. Będą konkretne kryteria. Jeżeli ktoś nie będzie ich spełniał, to po prostu prawdopodobnie nie będziemy nawet przechodzić do następnego etapu, bo stwierdzam, że za dużo czasu zmarnowaliśmy dotychczas na wszelkiego rodzaju rozmowy i inne rzeczy. Rozmowy mogą być później, jak już ktoś tu pracuje, natomiast najpierw to trzeba pokazać. A takie czasy dzisiaj są, że nikt by nie chciał pokazywać, tylko chciałby każdy pieniążki, pieniążki by każdy chciał, dużo tych pieniążków by chciał, ale jak na pytanie, co potrafi zrobić, no często jest odpowiedź albo która jest kłamstwem, albo jest po prostu wymijająca. To mi się bardzo nie podoba. Ludzie mnie nauczyli na przestrzeni lat, że po prostu trzeba to zmienić. Tym miłym akcentem żegnam się z wami. Pozdrawiam. Aha, i jeszcze przypominam, Ducato jakby co nadal na sprzedaż. Troszeczkę nam obniżamy tą cenę. Zaczynają się gdzieś tam wyświetlenia na Otomoto. Link jest oczywiście przypięty. Zdjęcie pewnie przeleciało gdzieś tam przez ekran. Jest na sprzedaż fajne autko. Nam w tym momencie niepotrzebne 3. Jak będziemy potrzebowali znowu 3, to po prostu kupimy trzecie. Gdzieś tam pewnie za pół roku albo rok co najmniej, więc luz. A w tym czasie niech ktoś się cieszy tym, bo szkoda, żeby stało. Nie przedłużam już. Cześć!